W samym sercu dalekiej północy, tam gdzie śnieg jest zawsze puszysty jak bita śmietana, a zorza polarna tańczy na niebie. Każdego wieczora leży wioska świętego Mikołaja. To tutaj elfy pracują przez cały rok, stukając młoteczkami, szyjąc ubranka dla lalek i pakując prezenty w szeleszczący papier. Wśród elfów był jeden wyjątkowy. Miał na imię Tymek. Tymek nie był najlepszy w robieniu zabawek. Zawsze, gdy próbował pomalować drewnianą lokomotywę, farba lądowała na jego nosie. Kiedy pakował prezenty, wstążki plątały się wokół jego uszu. Ale Tymek miał coś, czego nie miał nikt inny. Potrafił słuchać śniegu. Wiedział, kiedy nadchodzi zamieć i słyszał, o czym szepczą płatki. Pewnego grudniowego poranka, zaledwie dwa dni przed Wigilią, w wiosce zapanowała cisza. Nie słychać było radosnego śpiewu elfów, ani dzwonków reniferów. Tymek wybiegł na główny plac i zobaczył, że wszyscy patrzą w górę. Nad domem świętego Mikołaja wisiała wielka gwiazda północy. To ona swoją magią napędzała sanie Mikołaja. Bez niej renifery nie mogłyby wzbić się w powietrze, a prezenty nie trafiłyby do dzieci. Zawsze świeciła jasnym, złotym blaskiem, ale dzisiaj, dzisiaj ledwo się żarzyła. Była szara i smutna. Co się stało? Zapytał cicho Tymek. Z wielkich dębowych drzwi wyszedł święty Mikołaj. Wyglądał na zmartwionego, gładził swoją długą, białą brodę. Moi drodzy, powiedział Mikołaj głębokim, spokojnym głosem. Gwiazda północy straciła swoją iskrę. To mały kryształ, który spadł gdzieś daleko, w zapomnianym lesie. Bez iskry gwiazda zgaśnie do wieczora, a wtedy święta się nie odbędą. Elfy zaczęły szeptać przerażone. Zapomniany las był miejscem, gdzie mapy się kończyły, a ścieżki zmieniały swoje położenie.
Kto jest na tyle odważny i zna mowę zimy, by odnaleźć iskrę? Zapytał Mikołaj. Wielkie, silne elfy spuściły głowy, bały się. Wtedy Tymek poczuł dziwne ciepło w sercu. Wiedział, że nie jest najsilniejszy ani najszybszy, ale rozumiał zimę, podniósł rękę. Ja pójdę, Mikołaju, powiedział drżącym, ale pewnym głosem. Mikołaj uśmiechnął się ciepło, a jego oczy zabłysły. Wiedziałem, Tymku, twoje serce jest większe niż myślisz. Ale pamiętaj, magia świąt to nie czary, to dobroć, którą niesiesz w sobie. Mikołaj wręczył Tymkowi małą, drewnianą latarnię, w której tlił się płomyk, oraz woreczek z magicznymi pierniczkami, które nigdy nie traciły ciepła. Ruszaj, mały przyjacielu, czas ucieka. Tymek zarzucił plecak, poprawił czapkę z dzwoneczkiem i ruszył w stronę gęstego lasu, gdzie drzewa wyglądały jak wielkie cukrowe rzeźby. Co czeka Tymka w ciemnym lesie? Czy mały elf poradzi sobie sam? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku.